W poniedziałek osiemnastego sierpnia nad ranem dwudziestosześcioletnia kobieta miała zadzwonić do swojego byłego partnera i prosić o pomoc po tym, jak miała się okaleczyć. Groziła też targnięciem się na własne życie. Gdy mężczyzna, mimo zakazu zbliżania się do dwudziestosześciolatki, udał się do niej ze środkami opatrunkowymi, został zaatakowany przez dwóch mężczyzn. Kilka godzin był bity i kopany, a ostatecznie zgwałcony. W tym czasie w mieszkaniu miała znajdować się siedmioletnia córka kobiety, ale jak ta twierdziła, składając później wyjaśnienia, dziewczynka miała mocno spać i nic nie słyszeć. Po wszystkim jeden z oprawców zabrał maltretowanego mężczyznę do sklepu, by kupił na siebie trzy telefony komórkowe. Wykorzystując nieuwagę bandyty, pokrzywdzony poprosił ochronę o wezwanie policji. Do sprawy w sklepie zatrzymano dwudziestoczteroletniego Kacpra J., a potem dwudziestosześcioletnią Lenę W. Wciąż poszukiwany jest trzydziestoletni Alan B.